Ja siemanko, dzisiaj nagrywamy Blox Fruit, ale zrobię swoje przebranie, bo mam 1000 Robux. Więc zacznijmy od ubrania. Jakie by było dobre koszulki na początku? Aha. Ej, a co wy myślicie o tym? <laughs> Głupie to trochę. To co to? Nic takiego. To jest od Nuba. Dobra, znajdźmy jakieś takie zwykłe, fajne koszulki. Bo to wygląda, jakby był umieśniony. A to jakby był gruby. Więc weźmy te koszulki klasyczne, nie tamte. Mhm. Mi się to nie podoba. Sprawdzamy inne. To są piłkarze. O, Goku. Dobra. Lecimy dalej. A może będziemy czymś szczególnym? Może zwierzęciem do mojej paczki. Tylko jakim? Kotem nie, kapibarą nie. Czekajcie. Ciekawe jak pies. Ta buźka jest fajna. Może później ją kupimy. Ubranie. Piesa tu są takie.
Dobra. Na początku co chcę kupić, to tą twarz, bo ona jest tak fajna. A ta jak wygląda? Ta jest fajna. Ale może coś innego. To jest taka animowana głowa. A to? Nie. A to jest bibet takie. No to jest bibet. Ej, sans. Głowy klasyczne. Włosy. Może w włosach coś będzie. <laughs> Boyfriend. Mógłbym być nawet Gojo. Ale nie chcę. No co to? A takie coś. Nie. Brzydkie to.
To widzimy się, jak znajdę. No i wracamy i tutaj właśnie zdecydowałem się na żabkę. No i tak wygląda mój skin. Podoba wam się, to łapkę w górę, a kiedy nie podoba się, to napiszcie w komentarzu. No to pa.